Don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up. You'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, witam was w kolejnym odcinku randomowej kiny z Outlasta. Prosiliście o więcej, więc więcej dostaniecie. Na waszą własną odpowiedzialność. Ostatnio zeszliśmy do piwnicy coś odpalać. Cieszy mnie, że każdy z was, przynajmniej mam taką nadzieję, załatwił sobie już swojego laryngologa. Muszę te pompy jeszcze raz odpalić. Kazaliście mi przede wszystkim zamykać za sobą drzwi. Ja nie wiem, na ile sobie poradzę w tej grze, bo to jest dla mnie taka średnio logiczna, ale może się jakoś uda. Tamten gościu mnie chyba nie ogarnął. Więcej baterii. Jakieś materace, coś tam. Electric Room jest w tą stronę. Śpij, maleńki, śpij. Sorry, ale piesełowi się coś śni. To ten gość jak na razie tu nie idzie. O fucking zobaczył mnie.
Myślicie, że mu spitoliłam? Chyba tak. O kurwa. Dobra, on tam się wrócił. Czy jest tylko opcja zapisz i wyjdź? Nie, chcę tylko zapisać. No kurwa. Ale właśnie tak coś czułam, że wymienię baterię i on mi tu nagle wyskoczy, nie? Peekaboo. No widzicie. Nara. I tak serio mógłby sobie stąd pójść. Już trzy razy wziął jakiegoś kija, czasnęła w pusty łeb. Nie jak debil siedziała w tym kącie.
Mogę to tu wafla zrobić. Tej jednej pompy nie mam uruchomionej. Wcale by nie słyszał tego pikania. Wymienimy baterię. Nie, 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 stary. Nie, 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 nie. No. Siedź tam, kurwa. Cygana, nie? Na lajciku. Miałem wrócić do security. A tu gdzie nie chodzi o jakiś chory pojeb? Wiecie co? Drzwi tu już nie zamknę.
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this To you. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness.
Ziom, ale jak chcesz coś zdziałać, to mógłbym chociaż na kawę zaprosić. A nie ten.
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you.
Okej. W ogóle przytulił mnie od tyłu, coś mi wstrzyknął i nagle się budzę w cienia. Pewnie jeszcze dupa go boli. Jak nic. Jak nic ci nie jest, to znaczy, że dupa cię boli, że cię wyruchał. Możesz stąd wyjść. Okej. Notatki. Co możecie Martin zabrał mnie tutaj, żeby mi coś pokazał. <laughs> To były kotki w celi. Wydaje mi się, że boli mnie dupa, ale mam też być świadkiem jego popieprzonych urojeń. To 6-9 nie było przyjemne. Cokolwiek się tu nie schrzaniło, w centrum tego jest ten cały doktor, który bada przez odbyt. Problem w tym, że nie żyje od 10 lat, ale dalej bada przez odbyt. Na ścianie widnieje nabazgrany krwią napis spoczywaj w pokoju. To nie jest krew. Dzień dobry. Dzień dobry. Zamknięte. Myślicie, że tu otworzę coś ciekawego? O, flaczki, mózg. No cóż, najpiękniejszy to ty nie jesteś, ale...
Who's this? Maybe Father Martin's man. Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
Czy mi się wydaje, czy...
Preacher asked us not to.
Nie, oni są nago.
It would be impolite.
Not here.
We get more mixed up here.
There's
To mi miało Never mind. A właśnie, dawaliście mi tipa, że jeżeli się gdzieś pojawia podpowiedź siema.
They'll tell you it's science.
Ty nie masz penisa. Jeżeli się gdzieś nie pojawia podpowiedź, że lewym przyciskiem mogę otworzyć, to że drzwi są zamknięte i w sumie widzę, że macie rację.
Or else really
Cześć.
always.
Zamknij. Nie możesz mu zamknąć tych drzwi. To mi teraz będzie zimno. O. Mamy przejście. Widzę, że nie mam wyjścia, muszę iść na włączonym tym. No, halo.
God damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
On właśnie rżnął gościa bez...
Sick. You're sick!
No dobra, no to kto preferuje, nie? No idę, idę. A to byli ci, którzy mnie chcieli zabić.
Oh, you didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Idź za śladami krwi. Są wszędzie ślady krwi. Jakieś oczyszczanie, coś w ten deseń. To idziemy w górę.
Siema. O. Czym się sprawdzało to? Helen, twoje dane kontaktowe dostałem. Proszę cię. Czyli widzicie, no oni chcieli, żeby sobie tutaj więźniowie malowali. A tu dupa. Tam mamy drzwi, za którymi ewidentnie ktoś jest. No przynajmniej był. Boję się odwracać do komputera, bo zaraz znowu mnie ktoś zapnie od tyłu, nie? Wiecie jak jest. Chociaż nie, w sumie to tak naprawdę mam nadzieję, że nie wiecie.
They were rituals. A conjuring.
Nic tu nie ma. Aha, szafka do schowania się, dobra, okej. Naprawdę rozwala mnie ta mechanika gry, że przynajmniej tak jak twierdziliście, za każdym razem gościu podchodzi, otwiera szafkę obok nas i posiedzimy z chwilkę, zobaczymy, czy po nas przyjdzie, czy nie. A mam wrażenie, że nas nie widział. Możemy się tu przemknąć dołem.
I like you to stay quiet.
No, chyba jednak nic nie zrobi. A ten już mnie goni.
I teraz to mnie raczej zobaczył. No czemu mnie plombujesz? Tu mnie nie powinieneś zobaczyć. A nie, bo pobiegł za mną. Chcę spierdalać. Zobaczymy, czy motyw z zamykaniem drzwi się przyda. Mhm. Aaaa. Sorry, bo chyba znowu zapomniałam, że mam... Ale tam zaraz ci oj tam, oj tam. Czy on sobie poszedł? Mam nadzieję, że tak, bo chcę stąd wyjść. A i te drzwi wywalił, więc już nic tu nie mogę zrobić. Dobra, tutaj mamy przycisk. Zajebiście, że on se tu chodzi. No idź. Spierdalaj. Tylko chcę sprawdzić, czy tutaj nic nie ma. Tu są bateryjki. Gdzie on pójdzie? Idź ty brutalu.
Kurczę, strasznie to mu przyjdzie, ja nie wiem, gdzie on sobie ten... Jak obstawiacie, będzie wracał, nie będzie, pewnie zaraz będzie się w niego wpierdziela. Wziął... Dobra, misiaki, tak tutaj mamy zapis, to myślę, że sobie tutaj skończymy. Dajcie mi znać, czy chcecie więcej odcinków z Outlasta. Jeżeli za mało krzyczałam, to może tak jeszcze tak na wszelki wypadek, jakbym gdzieś zgubiła, to możecie sobie tam dostawić, dosłuchać, przełączyć moment czy coś. Natomiast słuchajcie, z tego miejsca chciałabym bardzo serdecznie pozdrowić osobę, której niku co prawda nie przytoczę, natomiast słuchajcie, pod pierwszym randomem z Outlasta dostałam komentarz niemal doskonały z wypisanymi momentami, co, gdzie, jak, odniesienia do filmiku, no po prostu przecudowny, przekochany i życzę sobie, tak samo jak mam nadzieję, że wy mi życzycie więcej takich komentarzy. Że cóż, mam nadzieję, że Outlastik wam się podobał. Za laryngologa standardowo nie zwracam. Jak mówię, jak chcecie więcej, to piszcie. Standardowo komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę, mile widziane. Pozdrawiam was, kino, trzymajcie się i cześć!